Czy samica karionera, o ile taką ma, jest hipergamiczna?
Makrokson. 3 złote.
Pewnie tak.
Jako pracownik NFZ jesteś za przymusowymi szczepieniami na COVID?
Powiem ci tak. Jeśli zasady gry byłyby jasne od samego początku, od samiutkiego początku, tak? Zaczyna się pandemia, słuchajcie, jedziemy akurat na grubo, na twardo, przecierpimy chwilę i mamy święty spokój, nie ma problemu. Byłbym za tym. Jakby gadali, że <clears throat> od samego początku, że szczepionka, znaczy mówię narrację polityków, że szczepionka nie uchroni cię przed... Poczekaj. Na początku była narracja, że jak się zaszczepisz, to nie zachorujesz. Później ludzie zaczęli chorować, to zmienili narrację, że no wprawdzie nie zachorujesz jakoś mocno i nie umrzesz. Ludzie zaszczepieni chorowali i umierali. To wtedy trzeci raz zmienili wersję, że no bo chodzi o to, że jak się zaszczepisz i nie masz żadnych chorób powiązanych, dodatkowych, to przejdziesz ją łagodnie. Jakby była narracja od samego początku taka, że słuchajcie, szczepimy się, mamy tego syfa osłabionego na naszym terenie, nijak nas to nie uchroni przed śmiercią, jeśli ktoś ma dodatkowe choroby albo z jakimiś powikłaniami, ale możemy się starać. Wtedy byłbym bardziej skłonny przyłożyć rękę do twardego przymusu szczepień. Ale na dzień dzisiejszy? Nie, bo zwyczajnie robią ludzi w chuja. I tyle. <clears throat> Poza tym ludzie sami z siebie nie mają też zaufania. A ciężko, jeśli mieliby zaufanie, gdzie co chwila akurat pisuary gadają jakieś głupoty albo walą ściemę. Powiedział, że co ty gadasz, nigdy taki dokument do nas nie ten.
Polski Arrow. 3 złote. Zaraz. Poddawanie ludzi przymusowym procedurom medycznym ostro łamie prawa człowieka. Nie ma sytuacji, w której przymus szczepień jest ok. To od razu zdjęłoby z producentów presję, aby jakkolwiek poprawiać jakość produktu.
No a co mamy teraz? I tak nie poprawiają jakości produktu. I tak masz przymus i ciągnie się to nie wiadomo jak kurwa długo.
Więc wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Tylko moja wersja byłaby, że raz przecierpimy, miesiąc, mamy z bani. A teraz ciągnie się to gówno, kurwa, 1,5 roku. Niedługo będzie 2. Jaką wersję wolisz? Nie mamy realnego wpływu na to, co się z nami dzieje. Inaczej. Nie mamy realnego wpływu na to, co się dzieje, jeśli chodzi o prawo. To jest tylko fikcja, tak? Możesz mieć poczucie, że masz jakąkolwiek władzę nad swoim własnym losem, ale jak Kaczyński z gromadką wesołych będzie chciało zrobić ci tu stan wojenny, to go kurwa zrobi i tyle.
Polski Arrow. 3 złote. Nom, przymusy niestety są. Ale skoro producent nie poprawia jakości produktu, to lubię mieć wybór, by się nie zaszczepić. Uśmiechnięta buźka. W ogóle ja bym wyjebał dosłownie wszystkie przymusy szczepień, jakie są od dawna.
No ja bym nie poszedł akurat w tą stronę. Akurat niektóre szczepienia obowiązkowe jak najbardziej bym zostawił. Bo później mielibyśmy powtórkę z... <clears throat> Czekaj, co się tam działo? Jeśli mnie pamięć nie myli, kilka lat temu w Mongolii odkryto odrodzoną wersję dżumy? Jakoś tak? Której nie było od 70 lat na świecie? Jakoś tak. Nie, chodzi o to, że te szczepionki, które są obowiązkowe obecnie, powinny zostać obowiązkowe obecnie. I bez dyskusji. Na świnkę, różyczkę i te wszystkie inne duperele. Na WZW. I tyle, żeby ten syf się po prostu nie rozprzestrzeniał. Więcej pesos wyciągnąć.
Polski Arrow. 3 złote.
Ale ja nie.
Jestem za innym podejściem. Jeśli jakaś szczepionka jest konieczna, to właśnie tym bardziej ma nie być obowiązku. Wtedy rząd musiałby stawać na rzęsach, by rzetelnie dowodzić ich skuteczności i robić wszystko, by ludzie ufali.
Ale te szczepionki, które są aktualnie zakwalifikowane jako obowiązkowe, są dopracowane. No co ty teraz za głupoty gadasz? No panie, teraz ludzie mają pretensje z tym COVID-em, bo temu nie ufają.
Jack. 3 złote. Staśko też właśnie na
Ja tam bym zostawił samowolkę szczepionną, bo teraz się narodziło tego płaskoziemskiego cholerstwa. Tak, no i to gówno będzie później biegać po ulicach i zarażać wszystkich dookoła. Świetny pomysł. Nie dziękuję.
Na podstawowy pakiet mają ludzie się szczepić, koniec dyskusji.
Zbyszko z Bogdańca.
Zawiadomienie.
A z jakiego powodu w ogóle to zawiadomienie na mnie?
Ponieważ no,
Polski Arrow.
Ja pierdolę.
3 złote. Te szczepionki, które są dopracowane i którym ludzie ufają, ludzie by stosowali pomimo braku obowiązku. 90% szczepiłoby się na wiele szczepionek z tego pakiety. Ale wprowadzając przymus, otwierasz furtkę do korupcji i nadużyć.
Dobra, dobra. A jeśli nie ma przymusu do pakietu, który jest sprawdzony, to otwierasz furtkę do tych 10% przygłupów, którzy przy kichnięciu robią overkilla w klasie, w szkole. Ma być przymus podstawowego pakietu, koniec dyskusji. Nic nie zmieniamy w składzie i w metodzie produkcji. Produkt działa. End of story. Masakra. Nietypowe kobiety według niego nie są hot fu. Nie odklejaj się.
Polski Arrow. 3 złote. Jak te 10% przygłupów się nie zaszczepi na jakąś znaną chorobę od lat, to sorry, ale nie zagraża tym 90% niezaszczepionym.
Dobra, dobra.
Trochę się zapędziłeś. Nie ma wyższej wartości niż wolność, też koniec dyskusji. Już kończę.
No dobra, no to w tej kwestii akurat się nie dogadamy. <clears throat> No nie dogadamy się niestety. No, według mnie te 10% niezaszczepionych ludzi daje pole do rozwinięcia się nowych wersji tego syfu na ich organizmach, zanim je wykończy. I wtedy faktycznie mogą stwarzać zagrożenie, wypierdalaj. Faktycznie mogą stwarzać zagrożenie dla tych 90% zagrożonych z tego względu, że mogą pojawić się nowe mutacje, które <clears throat> rozwijały się w spokoju na tych 10%. No nie.